Siema, z tej strony Ksnolix i witam was w dziewięćdziesiątym trzecim odcinku z LEGO Star Wars Saga Skywalkerów i witam was róż, ten również w mieście Pau?
Właśnie otrzymałem nowe wskazówki. Hurra! Więcej słownictwa w służby takich jak ty.
Pao? Jakoś tak? Pao, okej. I to jest to miasto, dobra, i musimy sobie tutaj całe poodkrywać. Nie ma tu dużo do, w ogóle do zrobienia na tej planecie, to jest planeta Utapau. Właśnie, Uta jest jeszcze Pau, Pau, czyli to miasto. W tym mieście mamy, jak widzicie, dwadzieścia cztery kyberklocki do zdobycia, jedną postać, jeden samolocik. Dobra, już bez jakiegoś szybszego, takiego dłuższego przedłużania lecimy sobie porobić parę rzeczy. Tu na pewno widzę jakiś kyberklocek nam się pokazuje i możemy sobie pójść od razu spróbować go zdobyć. Nie wiem, on jest w tej jaskini? No chyba jest w tej jaskini, a do tej jaskini mogę się dostać blasterem burzącym może? Nie, chyba nie, bo tu nie ma tej otoczki. No dobra, sprawdźmy, co mi szkodzi. Jak widzicie, mamy pięćdziesiąt osiem milionów prawie.
Dam sobie radę sama.
Jest to całkiem sporo, ale potrzebujemy trzysta osiemdziesiąt cztery miliony, aby zdobyć mnożnik razy dziesięć. Więc potrzebujemy jeszcze więcej tak naprawdę. Okej, tam jest ten kyberklocek, niestety my go sobie nie zdobędziemy. To ma w ogóle dwa piętra? Tak, to ma jeszcze dwa piętra. Trzy piętra ma nawet. Cztery, pięć? Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć pięter to ma. Hu, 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 dobra, <laughs> to sobie poeksplorujmy to wszystko. Zacznijmy od tego piętra numer jeden. No to będzie sporo eksploracji w takim razie do zrobienia, jak na to wszystko patrzę. A może te piętra chociaż jakieś duże nie będą, no właśnie. Mogą nie być jakieś duże. Czekaj, weźmy sobie, niszczmy te rzeczy od razu, jak już jesteśmy. jeden na dziesięć. Idąc dalej, tutaj ma być dwa na dziesięć, ok. I gdzieś tutaj ma być jeszcze trzy na dziesięć, dobra. Od razu sobie zniszczmy, tak jak mówiłem. Jak możemy to niszczyć, to w sumie czemu nie, co mi broni. Dobra, i idąc dalej, mamy tam pewnie kolejne jakieś tam znajdźki czy coś. O, to jest w ogóle ciekawe miejsce. Dobra, spójrzmy sobie na mapę. Jak... A, tu i tak jest jeszcze sporo do odkrywania. A my chyba wchodzimy do góry, tak? Gdzieś wyżej? No, chyba wchodzimy na wyższe piętro, dobra. Wyższe piętro też będziemy musieli sobie poodkrywać. Więc git czy nie git, czy tu jesteśmy, mi nie to... Ja, sorry, język mi się dzisiaj plącze, jeszcze się nie rozgadałem. Nie mi to oceniać, czy git, czy nie git, czy jesteśmy wyżej, czy niżej. Czekaj, co tu się stało? Jakieś dziwne przejście jest w ogóle. Dobra, zagubiłem się trochę w tej lokacji. My musimy iść w tą stronę. O, żeby tu poodkrywać, trzeba iść w tą stronę, tak mi się wydaje. Od razu możemy zdobyć ten tutaj kyberklocek, którego mi nawet nie pokazuje. A, bo to trzeba jakoś dziwnie zdobyć. Dobra, wejdźmy sobie do góry w takim razie. I tu u góry spróbujemy go jakoś zdobyć. O, tędy na przykład, cyk, cyk, wskoczę na to, wskoczę na to, okej, teraz tu, cyk i zdobyłem kyberklocek.
Witaj w mieście Pał. No tak myślałem, że to będzie ten witaj w mieście, bo te zawsze są najprostsze, albo nawet jak nie na, najprostsze, to najbliżej wejścia. Okej, czy to jest wszystko tutaj na tym poziomie? Tam jeszcze są jakieś odnoża, dobra. Nie wiem, ale tego nie możemy kyberklocka zrobić, może możemy spróbować ten z-, kyberklocek zrobić. I tak musimy to wszystko zrobić i tak, więc po kolei sobie to róbmy. Jak trzeba, to trzeba, co nie? Po kolei będziemy odkrywać i robić, odkrywać i robić, odkrywać i robić i tak dalej, i tak dalej. Tutaj coś mamy do zrobienia i w jaki sposób ja tu mogę coś zrobić? Tu jest coś dla R dwa D dwa? Tak, jest dla R dwa D dwa coś, ok. Tu jest druga postać, Rey, weź to upuść, zamień się w R dwa D dwa i leć od razu do tego oto miejsca. Tutaj wejdź, użyj tego, cyk i teraz to wystarczy otworzyć. O, tu jest szybko i dostaniemy siedem i pół tysiąca razy trzysta osiemdziesiąt cztery. No to już będzie solidna liczba, naprawdę solidna. Ok, teraz bierzemy sobie łowcę nagród naszego i tutaj misja ukończona, droidowa dywidenda. Ok, weźmy sobie też Gonka, tu jest Gong, od razu do niego zagadajmy, jako C trzy P O, bo za C trzy P O dostajemy monetki, co nie? Tak. Gong chce do świętego gniazda akul-, akumula-, akumulatorowego wykonać chwalebną misję, ale złe droidy atakowały i misja bardzo trudna dla Gonki. Gonki, Gonki to jest chyba. Obca osoba musi walczyć z zły droid dla Gonki, żeby Gonki mógł do akumulatora, bez bycia uderzonym i zmiażdżonym. Obca osoba pomoże Gonki? Tak. Obca osoba bardzo uczynna. Gonki rozpoczyna misję za trzy, dwa, jeden, gong! Okej, <laughs> te gonki to ta, gonki, takie fajne ludziki. Przeminęło z gonkiem, misja zaakceptowana. No lubię gonki. To są naprawdę fajne, pozytywne ludziki. O, tu jest jeden. Chodź tu. Tu jest drugi od razu, dobra. Gdzie jest ich reszta? O, tu jeszcze jeden. Chodź. No i tu jest jeszcze jeden. I gong. Już, kolego? Tak? Wszystko git? Tak. No nie tu chciałem. Nie, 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 nie. Dobra, idź, idź dalej, idź dalej. O, są kolejni. Chodź, chodź, no chyba, chyba jednak prędko. O, prędko dość padliście. O, są kolejni również. Cyk i cyk. Również nie ma kolejnych. Już? Nie, jeszcze jeden gdzieś tam się zrespił. Już? Tak? Wszystko możesz iść? Gong. Idź gonki. Gonkiego. Odeskortuj Gonkiego do jego celu. No oczywiście, że cię odeskortuję, kolego. No i mamy już siedemdziesiąt milionów, jak widzicie. Ta kaska leci jak szalona. Gdzie są wrogowie? Eee, gdzieś tam na lewo. O, widzę ich, dobra. Cyk, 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 cyk. Eee, jeszcze idą, jeszcze idą stąd cały czas, dobra. Jeszcze ty. I z głowy chyba wszyscy. Gong? Tak, to chyba był znak na to, że wszyscy... O, tam jest coś do zniszczenia jeszcze od razu. cztery na dziesięć. Przy okazji sobie to rozwalajmy, jak eksplorujemy to wszystko. Dobra.
Idź dalej, mój przyjacielu. No właśnie, może zmieniasz w tamtą stronę. Tak też myślałem, że tam będziesz szedł, bo tam jest ten kyberklocek, co nie? Yy, którego nie mogliśmy sami z siebie otworzyć, tylko on pewnie nam w tym pomoże, do tego oto miejsca, dokładnie. No i fajnie, odblokowaliśmy sobie ten kyberklocek. Czekaj, ktoś będzie szedł do nas? Że tak się boisz? E, nie, jednak nie. Poszedł już, okej, zamieniamy się w C trzy P O, podchodzimy do niego. Święte gniazdo akumulatorowe. Gonki dotarł do gniazdo w idealnym stanie dzięki obca osoba. Teraz tylko wskoczyć. Czy tam wskoczył, nie wiem. Gong! No i gong, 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 gong. Zbieramy sobie kyberklocek w nagrodę. No i fajnie, misja ukończona. Przeminęło, przeminęło z gonkiem. Mhm, weźmy sobie, poniszczmy te kryształy, może one są jakoś więcej warte. Nie, tam gdzie tam w ogóle nie są więcej warte, ale zawsze to trochę monetek. Okej, możemy sobie z gonkiem porozmawiać. Najpierw jako Leia. Gong, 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 gong. No, a teraz jako C trzy P O. Inne gonki też dają skarby. Obca osoba za pomoc gong w Canto Bind. Obca osoba pójdzie i ucieszy gong w Canto Bind. Ucieszony gong to skarb, a skarb to ucieszona obca osoba. No, ma <laughs> sens to jakiś, dobra. Idąc sobie dalej, tutaj jest ten do pogadania, dobra. Możemy oznaczyć, albo wejdźmy do tych wrót. No, możemy te wrota sobie od razu odhaczyć, każde z tych wejść, bo jak one są tutaj od razu, to w sumie co mi szkodzi wejść tutaj, no. To będzie dobry pomysł, myślę. Okej, i co tu jest do zrobienia? Jeden kyberklocek jest do zdobycia, tak? Tu sobie się upewnimy, tak, jeden kyberklocek i on gdzieś tu leży. A, i wystarczy, że weźmiemy zamiast C trzy P O, weźmiemy naszego Fina, tak? To jest Finn Finn. Okej. Finn, Finn, Finn. Rzucamy sobie granat, otwiera się i dostajemy misję. Ukończona skupo-, skupowanie srebra. Ukończyliśmy sobie misję i zdobyliśmy kyberklocek. No i fajnie. Dobra, pięćset pięćdziesiąty piąty kyberklocek. Nadal nawet połowa za nami nie jest. Trochę mnie to przeraża, będę szczery, trochę mnie to przeraża. Z dwieście odcinków możemy poświęcić na tą grę, no. To jest aż przerażające bardzo. Dobra, od drugiej strony sobie wejdźmy i czy to też jest jakieś wejście? Czy to wejście jest wyżej? Wyżej jest to wejście, okej. To tu mamy zejście niżej za... Nie, tu jest wejście wyżej, dobra. To wchodzimy sobie wyżej i tu gdzieś powinno być... O, tu wejście jeszcze wyżej. No dobra, nieważne, ważne, że mamy kolejny sopelek i jeszcze jeden sopelek do zro-, O, i tam jest jeszcze jeden sopelek do zniszczenia, fajnie. Siedem już ich jest. A my musimy rozkminić, gdzie są te drzwi. One są jeszcze wyżej podobno, ale gdzieś tam? Tylko jak mogę się tam wyżej dostać w takim razie? He, tędy gdzieś? Nie.
Czekaj, tu jest... O, tu jest kyberklocek, dobra. Więc co, zamieniamy się w na przykład ciebie i musimy dać ten kyberklocek. Ja bym zaczął od tego miejsca, potem dał ten kyberklocek bardziej tu, na przykład. Ile nam tam brakuje? Jeszcze trochę, dobra. Weźmy sobie teraz to, no weź to, weź to, weź to, dobra. I to stawiamy sobie tu, tak? Postaw, dobra. Teraz weźmy sobie ten i ten również tam obstawiamy. I jeszcze jeden możemy zdobyć z tego, co widzę na mapie. I on jest gdzieś w tą... O, jest w tą stronę dokładnie, więc podnosimy go sobie, idziemy z nim w to miejsce i postaw go tutaj. Tak, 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 dokładnie. No, postaw, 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 postaw go. Nie tak, ale już dobra. Może uda nam się to zrobić, jak nie, to trochę zmienimy jego miejsce. Nie no, jest chyba, chyba za daleko jednak. Ale dobra, sprawdźmy. Dobra, udało się, misja ukończona, hałda w pału. No, najważniejsze, że się udało, nieważny jest wygląd tych słupków. Okej, tu widzę, że jest kolejny kyberklocek akurat do zdobycia, więc możemy się do niego udać po drodze. Chyba po drodze. Yy, on jest tam, okej. Więc on jest tutaj. A, on jest jeszcze wyżej, czy on jest pod tym? Czy, o, tędy sobie mogę pójść i zobaczyć. On jest pod tym, tak? Czy wyżej? Pod tym. Tylko jak ja się, mogę się wtedy tu dostać? No pomyślmy, poczekaj. Weźmy sobie Fina na razie.
Mam dziwny głos?
No i pomyśl, nie Fina, sorry, zmieńmy właśnie Fina.
Słyszysz to?
O, może tędy coś będę mógł zrobić? Nie wiem, ale tu widzę, że jest ten sopelek do zniszczenia. Cyk. Dobra, jest sopelek zniszczony. Ja mogę zaczepić się tu hakiem, ale czy to mi cokolwiek da? No, zobaczmy. Cyk. O, obróćmy się. No, nie, obróć. Nie mogę się obrócić nawet. Dobra. Już doskoczmy tam do końca. Niech będzie, niech będzie. No, trudno się mówi. O, tu jest kolejny questik od ziomeczka. A tu niżej, o właśnie, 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 jest jeszcze jeden kryształek i został nam ostatni. W tym miejscu coś jest do zrobienia. No spoko. Co tam chcesz, kolego?
Te drzwi są zgoła intrygujące, nie sądzisz?
Dwa kyberklocki. No.
Wyglądają, jakby brakowało pewnych elementów, ale raczej jak gdyby zostały usunięte i ukryte, nie zniszczone.
Jakieś elementy mam ci znaleźć. Okej. Czy mam dwa albo trzy elementy znaleźć? Spoko.
Jeśli moja teoria jest prawidłowa, sądzę, iż napis na drzwiach ujawni, gdzie się znajdują.
Mistrz łamigłówek z pału to jest ogólnie.
O ile tylko zdołam go rozszyfrować.
Rozszyfrować.
Może wspólnie nam się to uda, jeśli masz wolną chwilę.
Mam wolną chwilę, kolego.
Cudownie! Pozwoliłem sobie przetłumaczyć napis i zapisać go na tym datalogu.
Tak? O, przetłumaczyłeś.
Proszę, rzuć okiem, kiedy zechcesz. Z niecierpliwością oczekuję odkryć, jakich dokonam.
Dobra, jasne, już wszystko, wszystko. Przeczytajmy sobie tą wskazówkę. No, tu pokazują nam dwa kyberklocki nawet. Skaldowie. Misja uko- zaakceptowana, nie ukończona jeszcze, na razie zaakceptowana, dobra. Mroźne echo, arena wojowników, wioska w koronach drzew, bagno na odludziu, świątynia rebeliantów, wodospad królowej.
Ojej, ojeju, ojeju. Czyli tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć elementów. Zatańcz w każdym z kamiennych okręgów, aby otrzymać błogosławieństwo. Tę inskrypcję możesz sprawdzić w dowolnym momencie w zakładce misje sw- swojego holoprojektora, naciskając Q podczas zadania Skaldowie. Naciskając Q. Yy, czekaj, może tu? Nacisnę Q. O, aktywne misje. Okej, Q.
Te drzwi są zgoła intrygujące, nie sądzisz?
I teraz będę mógł... O, dobra.
Wyglądają, jakby brakowało.
Mroźne echo. No to mroźne echo będzie raczej na planecie Hoth. Hot. Tak? Tak, tak bym obstawiał, baza echo. I gdzie mogą być te okręgi wtedy? Może jak tam polecimy, to mi podpowie, gdzie będą okręgi? Zobaczymy. No ale to się wydaje być bardzo wymagająca misja, ale jest to również coś nowego, więc mi się to podoba, ja tam nie narzekam, lubię wyzwania pod tym kątem, jeżeli to jest coś nowego. Takie wyzwania są fajne. Dobra, jakieś okręgi musimy znaleźć i w nich zatańczyć. Więc może chodzi o kontrolowanie umysłów, bo ja sam z siebie chyba nie potrafię tańczyć. No, czyli czy tam nie było samolocika? Poczekaj, poczekaj, poczekaj. W sensie tego jeździka małego, na lewo, na lewo, na prawo, sorry, na prawo. Jeździk gdzieś tu był? Tutaj coś widziałem. Tak, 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 jest jeździk, jest jeździk, dobra. Chodź tu, chodź, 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 chodź. I rozwalony jest to już jedenasty? Może? Dziesiąty, dobra. Okej, muszę znaleźć jakieś kółka. O, to na... pokazuje mi nawet, gdzie jest to kółko chyba. Dobra, a nie, pokazuje mi, gdzie może być to kółko. No to już nie tak <laughs> fajnie, to już nie tak fajnie. Bo obszar, obszar poszukiwania jest jednak całkiem spory, ale jakieś kamienne koła. Gdzie mogą być kamienne koła? No nie wiem, nie wiem. Naprawdę... O, czekaj, mogę zagadać do jakiegoś ziomka tutaj, spoko.
Kto tam ułożył ten dziwny okrąg z kamieni?
O, dziwny okrąg z kamienia, to jest to.
Prawie się potknęłam.
Pięknie. I to jest tu ten okrąg z kamienia? Tak. Jest też postać, którą mamy właśnie kontrolować umysły, czyli dobrze mówiłem, że musimy kontrolować umysł i zatańczyć. Tak? Dobra, tańczy sobie, dzięki czemu to wszystko się zapada i dostajemy jeden z elementów. No i pięknie, zbieramy sobie jeden element. Ok. Odpalamy sobie ten transkrypt. Wchodzimy sobie do tego. Skaldowie. Yy, klikamy Q.
Te drzwi są zgoła intrygujące, nie sądzisz?
Arena wojs- wojowników. Arena wojowników to będzie pewnie ta arena. Już wam pokazuję. Geonezis to jest pewnie arena wojowników. Może na to, na to miejsce się udajmy i może to będzie arena wojowników. Tak bym obstawiał. Zaraz się dowiemy, czy to jest arena wojowników, czy nie. No i widzę, że będzie tu sporo latania. To jest sześć lokacji. My w tym odcinku zrobimy z dwie, trzy, nie wiem jak tam czasowo w ogóle ten stoimy. No właśnie, jak stoimy czasowo. Uwaga, czasowo mamy trzynaście szesnaście minut. Koło szesnastu minut pewnie jest teraz, więc oznacza to, że no zdążymy jeszcze tą lokację sobie obcykać.
I pewnie na tym będę kończył. No i jeszcze cztery zostaną nam na kolejny odcinek. Całkiem sporo, całkiem sporo. Znaczy nie, jeszcze wyruszymy w jedną lokację, no. Wyruszymy w jedną lokację, ale zobaczymy się w niej już w kolejnym odcinku. Tak, obstawiałem dobrze, obstawiałem dobrze, że na arenie wojowników, czyli to jest ta arena wojowników. Planeta z areną wojowników. Okej, i tam jest od razu jakiś ziomek, do którego mogę zagadać. Siemanko, siemanko. Tylko ty gadasz po C trzy P O-wemu. Czy tam po innemu, po prostu C trzy P O to przetłumaczy. Szukasz kamiennego okręgu? Wydaje mi się, że jeden jest tam. Nigdy nie zapominam dziwnych skalnych formacji. Okej, więc bierzemy sobie ciebie, bo ty możesz kontrolować umysły. Podchodzimy sobie tutaj i... O, tu jest ten, a tu jest ziomek, któremu możemy kontrolować umysł. Więc kontrolujemy... A, najpierw musimy zrobić wpływ. I teraz musimy tobą wejść do tego okręgu, tak? Tak, dokładnie, musimy wejść tu. Potem wychodzimy ci z głowy i robimy rozproszenie. No i co? Zaczynasz tańczyć, no i super. Chowają się te rzeczy, a my dostajemy drugi z sześciu elementów. Okej, jak poszliśmy już na tą planetę, to robimy taktyczne sprawdzenie, czy nie pojawił się w tym miejscu N P C żaden. I uwaga, oczywiście, że się nie pojawił, po prostu znowu zniknął. Ja nie mogę. No i nic nie mogę z tym zrobić, to jest najgorsze, że nic nie mogę z tym zrobić. Że tu tego N P C nie ma. No i co? Zobaczmy sobie trzecią łamigłówkę w takim razie. W sensie tą samą łamigłówkę, tylko w... Nie, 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 nie. Misje poboczne to jest to. Uwolnij... Nie na Geonesis. O, tu jest jeszcze misja. Okej. Możemy to potem kupić w... Co to było za ten planeta? To było, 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 było... Tkarnie. Coruscant nie. A, to jest alfabetycznie. Czekaj, sprawdźmy sobie, co to była za planeta. Nie pamiętam. Da... Utapał. To był ten Utapał jakiś. Co ja zrobiłem właśnie? Czy ja wywaliłem grę? Nie, nie wywaliłem gry. Dobra, coś się stało dziwnego. Jak mówiłem, Utapał. Czyli chodź na Utapał. Misje poboczne. Utapał, Utapał, Utapał. Gdzie to jest? Na U, co nie? Na pewno musi być. Dobra, dobra, dobra. O, Utapał. I zaznacz sobie tą misję. Dobra, już. Teraz Q klikamy.
Te drzwi są zgoła intrygujące, nie
Wioska w koronach drzew. Okej. A wiecie, co to jest wioska w koronach drzew? Drzew? No, ja obstawiam, że to będzie... Yy, gdzie to jest, gdzie to jest? To jest Pasana? Nie. Takodana? No to była z tymi, z tymi śmiesznymi ziomeczkami. Zamek? Nie. Kru-, Jakku też nie. Exegol nie. Ach to nie. Kefbir, miejsce katastrofy? Nie, to nie jest to. Endor? O, może to jest Endor. Wioska Ewoków. Tak, to jest Endor, właśnie. Więc udajemy się na Endor. I co? To na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym, w którym już najpewniej rozwiążemy tą łamigłówkę. No i co? Siema!